Hejka, hej ludzie, hej, następny odcinek w jednym dniu, wow! I dostałam pozdro od Karci. Dziękuję, Karciu. Gdzie ty tutaj jesteś? Nie będę wam pisała, że nagrywam. Wcześniej to napisałam przy poprzednim odcinku. Bo się nie lognęłam, a i tak mam spore lagi. No więc co by tu porobić? Wejdziemy może i pooglądamy wasze arty. No i po krótkiej przerwie szumu w moim domu przejdziemy do artów. I to jest artbook oryginalna 1, 2, 3 pod tytułem Wymienię się. I tak on wygląda. Jeżeli coś Was zaciekawiło, to zajrzyjcie. Ja już wychodzę. I następny artbook to już Wam pokazywałam. Teraz pomóż. Oj, o Boże. Artbook Dominiki. Pomóż. No dobra. Każdemu się zdarza. I Kornelka 2035 robiła artbook dla Martyny. I Eli Małpa 968 zrobiła artbook dla Żelka. Dobra, zajdziemy w wasze wiadomości. Tak, pozdrowiłam cię w poprzednim odcinku. I potem nie no, bym pooglądała takie ciekawsze filmy. W ogóle zachęcam Was do oglądania Polkin 9 filmów. Jego, to jest on, tak. Ma bardzo ciekawe filmy. Śmieszne niekiedy. I w ogóle moja cała klasa oglądała ze mną na informatyce. I wszyscy się śmiali i w ogóle było tak wszyscy fajnie, nie?
Nie wiem, co zrobić, żeby ten filmik był dłuższy, ale nie chcę wam mówić, że nagrywam. Bo i tak już was pozdrawiałam dzisiaj, dokładnie przed chwilą. Nagrywam drugi filmik z rzędu. Niektórzy mi pisali, że nie mają co oglądać, bo już oglądali dwa moje filmiki. Więc przejdziemy do gier. I w ogóle najbardziej chyba lubię zwariowane karty. Kiczowaty. Nie wiem, co to jest, ale dobra. No i oczywiście ja nie wygrałam, wygrała ta tutaj dziewczynka, osóbka obok i teraz ja wybieram i zabawniej co jest. Nic nie jest tego zabawnego. No ale załóżmy, że na YouTube można jakieś oglądać fajne filmiki, no i na iPodzie macie YouTube. No i dam ci. Tak. No. I fascynujące co jest. Holandia, załóżmy, że jest fascynująca. I znowu nie wygrałam, dzięki. Nawet pewnie nie wiesz, kto to jest, ale okej. Okay. Głupi. Jezu, no błagam was, przegram. Napiszę, że nagrywam. Ciekawe, czy one w ogóle umieją pisać. I dobra, ja nie widzę, co tam jest. Wybierz najbardziej szybko, bo czasu nie będzie. Młody chłopak. Nie no, załóżmy, że one nie umieją pisać. Duży. Cały wszechświat. Ha, na pewno to wygram. Jestem tego przekonana. Ha, wiedziałam, wiedziałam. Niezadowalający.
Dobra, dajmy pasy bezpieczeństwa. Bo nic takiego nie ma. Ha. Wygrałam, ale i tak z wami przegram w moim życie. Inteligentny. I. Dziwaczny. Michael Jackson. Kiknę zdrówko samej sobie powiedziałam. Niezręczne wymiociny. One są niezręczne. Biedronka 01 ocenia. Coś tam 9,6 chyba. No i dziękuję. Wysoki. Królowa nie będzie wysoka. Pomacha mi. Uhu. Takim sposobem nie wygram. Magiczny. Talizman szczęścia jest magiczny. Choć w sumie nie wiem, czy on w ogóle daje wam jakieś szczęście. Wam czy komu? Straszne co jest straszne. Wiecie, nic nie jest z tym straszne. To wiadomo, że bałagan wygra. Można się było tego spodziewać. I jeszcze znaczy no nie dokładnie, ale 2 minutki nagrywania świecący. Dajmy, że Terminator jest świecący. Słońce. O Boże, jak oni czasami dobierają te karty. Dziwny. Szczęśliwy turysta. Bo rzadko kiedy turysta jest szczęśliwy. Czy na wszystko ma się jakieś wyjaśnienie? No nie ma, obraźmy już Biedronka.
Szybki. Boże, jakie te karty niektóre są dobrane. I wygrała, czy jeszcze nie? Nie, jeszcze nie wygrała. Nie, jednak wygrała. Myślałam, że mam szansę, ale co, mam drugie miejsce. Napiszę dla niej brawo. Gratki. I idziemy. Zaprosiła mnie do przyjaciół, ale ty nie umiesz pisać. Ty jesteś tak niemiła i mi nie odpisałaś. Zobaczmy wiadomości. Nic nie doszło, w sumie co miało dojść. I się nie opłaca już zaczynać następnej gry, bo czas mi się kończy. I to by było na tyle. Pa, pa!